Konferencja dotycząca realizacji projektów Nasza misja, Wasza praca oraz Zielone światło do sukcesu odbyła się 26 października w Centrum Kultury i Promocji. Organizatorem konferencji był Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Kraśniku.
Projekt Zielone Światło do Sukcesu realizowany jest od września 2009 roku. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej realizuje projekt ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Uczestnikami projektu jest 20-osobowa grupa młodzieży w wieku od 18 do 25 lat. Głównym celem projektu jest poprawa zdolności do podjęcia zatrudnienia osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, wzmocnienie umiejętności interpersonalnych i społecznych niezbędnych do poruszania się na rynku pracy oraz aktywizacji społecznych i zawodowych młodych ludzi. Realizacja tych celów zagwarantuje osiągnięcie kompleksowego przygotowania do wejścia na rynek pracy młodzieży zagrożonej wykluczeniem. Kolejnym projektem realizowanym przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej jest Nasza Misja, Wasza Praca. Jest to program aktywizacji społeczno-zawodowej realizowany na terenie miasta Kraśnik. W projekcie bierze udział 26 osób w wieku aktywności zawodowej o niskich kwalifikacjach zawodowych, bezrobotnej i nieaktywno-zawodowe o niskim statusie materialnym.
Dzisiejsza konferencja jest podsumowaniem dwóch projektów, których realizatorem jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Kraśniku. Jeden projekt dotyczy naszej misji, waszej pracy. Jest to program aktywizacji społeczno-zawodowej realizowany na terenie miasta Kraśnik. Drugi projekt to jest projekt konkursowy Zielone Światło do Sukcesu. Jest to projekt, który jest skierowany do osób nieaktywnych zawodowo w wieku od 18 do 25 lat, czyli do młodzieży. Projekty te, które realizowaliśmy, mają na celu pomoc i wsparcie osobom, które zamieszkują na terenie naszego miasta. W tym roku objęliśmy wsparciem ponad 60 osób.
Celem ogólnym projektów jest zapewnienie równych szans dostępu do zatrudnienia osób zagrożonym wykluczeniem społecznym, dyskryminowanym na rynku pracy, aktywizacji społecznej i zawodowej młodych ludzi oraz podwyższenie statusu zawodowego i społecznego poprzez przygotowanie tych osób do wejścia na rynek pracy i integracji z rynkiem pracy.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej pozyskuje wiele środków na realizację różnego rodzaju programów społecznych dotyczących wykluczenia różnych grup osób. Między innymi jest to szansa dla osób młodych, aby zdobyć na przykład prawo jazdy, zrobić kurs przedstawiciela handlowego. Dla samotnych matek jest to szansa walczenia z wykluczeniem społecznym i wiele, wiele, wiele innych projektów realizowanych przez MOPS dają szansę za pieniądze unijne kraśniczanom. Warto wspierać tę działalność i można powiedzieć, że Kraśnicki Ośrodek Pomocy Społecznej umie korzystać ze środków unijnych na rzecz dobra ludzi.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej podczas realizacji tych dwóch projektów zapewniał uczestnikom opiekę nad dziećmi, organizując zajęcia świetlicowe.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej realizuje projekt pod tytułem Nasza misja, Wasza praca, w ramach którego uczestnicy tego projektu mają zapewnione dodatkowe wsparcie towarzyszące. Polega ono na zorganizowaniu zajęć świetlicowych dla dzieci tych uczestników. Dzieci o godzinie 15 otrzymują dwudaniowy posiłek, gorący posiłek.
Następnie są organizowane różne gry edukacyjne, zabawy, wprowadzane są elementy języka angielskiego i tak czas po prostu trwania tych zajęć jest wypełniany przez trenera, pedagoga całym programem. Jest to taka dodatkowa forma wsparcia, jeśli chodzi o działalność Ośrodka Pomocy Społecznej. Nie zawsze w projektach to wsparcie jest właśnie kierowane do otoczenia osób biorących udział w projekcie. Jako ośrodek myślę, że jesteśmy tutaj jedyni na terenie właśnie Kraśnika, którzy organizują coś takiego w ramach projektu.
Podczas trwania konferencji spośród wszystkich uczestników biorących udział w projekcie rozlosowano słodkie upominki. Dzięki projektom Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kraśniku młodzież będzie mogła poszerzyć wiedzę i kompetencje z zakresu komunikacji interpersonalnej, znajomości własnych predyspozycji zawodowych oraz możliwości planowania kariery zawodowej. A osoby z wykluczeniem społecznym mogą poprawić umiejętności komunikacyjne oraz podnieść swoją motywację do podjęcia działań zmierzających w kierunku aktywizacji zawodowej.